Leona podchodzi za chwilę też LeBron.
Tak, Lucky już na niego czeka, Seaboy wejdzie prosto do paszczy lwa i nawet nie zauważył swojego rywala, nie patrzył tutaj kamerą i patrzy w tym momencie na szary ekran jungler Bifrostu. Żadnej przestrzeni na oddech, żadnej przerwy i też nie popełniają żadnego błędu do tej pory, bo teraz Ody musi palić swój błysk, został zdetonowany, Lucky jeszcze nie wykorzystuje ultimate, to dopiero teraz Solarna Flara na Nasusa, nie na Odiego, ten przetrwa, ale kosztem duala jednak do Odiego doskakują również przeciwnicy, podrzucony, wzięty na eteryczne łańcuchy i uśmiercony przez Deadliego. To double kill dla AD Carry Barsy, a walka nam się nie kończy, bo doskakuje również Seaboy.
Mamy resety!
Reset jest faktycznie dla Furuya, dla Ari, jedna eliminacja złapana, Wind becomes Lightning, nikogo nie trafia. Z ultimatem jeszcze skacze za przeciwnikami Seaboy, ale już to było zbyt wiele. Barca ucieka, tracąc jednego zawodnika.
Która upadnie, chyba że Odi będzie w stanie to odpuszować.
Nie, nie, nie. Gromp się nie zbugował, Odi wrócił na czas i prawdopodobnie będzie w stanie pozbawić creepu swoich rywali.
O, teleportacja!
Do tego mamy TPK. Za moment pojawi się tutaj Ari. Ona ma flasha, ona ma ultimate, ona ma Everfrosta i zatrzymuje przeciwników, ale teleport też dograny przez Barsę. I za chwilkę będzie tutaj Karma. Two Hours również dołącza swoim czarnym przywoływacza. Pierwszy upada Nasus, ale to nie koniec tej walki, bo przyzywa ducha kuźni jeszcze Orn, ale podrzucił wyłącznie jedną osobę. Od razu w nogi z Heraldem przyzwanym na midzie Viego Seaboy. Próbuje crossmapa i ten prawdopodobnie...
Ale to wiesz co, chyba Karma po prostu zabrała killa, a tam to Leona zrobiła robotę, tak mi się wydaje.
Karma zabrała. Też mi się tak wydaje. No ale zabiera nie tylko szczęście Karma, bo również chęć do życia Aris Mida. Zabiera Xin LeBlanc, to duo LeBron i Two Hours. Bifrostu, którzy skupieni pod smokiem.
No i
Za moment zobaczymy tę walkę.
No więc patrzmy, czy to będzie trzeci smoki punkt duszowy dla Barcelony, czy też może moment powrotu Bifrostu.
LeBron czy Seaboy, póki co jednak Shikari ze swoim ultimatem, ten zostanie odbity i podrzucony LeBron, ten za moment upadnie.
Mamy resety!
I też pierwsze resety złapane przez Seaboya. Znaleziony jeden zawodnik Barsy i znajdą czy również smoka gracze Bifrostu. Póki co to na nim skupieni Bifrost, Seaboy i mamy Smite'a i mamy również smoka dla tej formacji. Następny na celowniku jest Lucky, on też zostanie ścięty z nóg przez AD Carry, przez Odiego, który łapie resety, który jest podekscytowany na tej Jinxie, rozpędza w stronę Dediego. Póki co nie jest jednak w jego zasięgu. Tower z Deadlim będą chcieli rozciągać tę walkę drużynową i Deadly jeszcze dostał się do rywala, Odi nam tutaj upada.
Oj, Odi pada!
Driddy razem z Deadlim pogonią za swoimi przeciwnikami. Deadly jest z pewnością dosłownie śmiercionośny. Jako Zeri, tak mobilny, tak piekielnie groźny dla zawodników. Zobaczmy.
No podchodzą, wiedzą o tym, bo Odi sprawdził Super Mega Death Rocket, przestrzeń Baron Pitu. Teleportacja do Granale, czy nie jest za późno?
Shikari z ultimatem podrzuca tam kilka osób. Wygląda to póki co nieźle, wskakuje Seaboy, Seaboy to kradnie!
O, podebrał!
Proszę bardzo, Bifrost z Baronem Nashorem, ale czy również tą walką, bo mają Barona, mają jedną eliminację, złapią Two Hours, ale to był łącznie jego klon, następnie złapią już właściwego zawodnika. Deadly stąd zwiewa, tak samo jak cała drużyna Barcelony, bo zostali zdziesiątkowani w tym teamfightie przez Bifrost z kolejnym swoim charmem, z kolejną umiejętnością Furej i nagle Deadly musi zwiewać, bo nikogo już tutaj nie ma.
No ale z tą prędkością poruszania się będzie w stanie to zrobić. Jakże bezsensowną postacią jest Zeri.
Najmniej jako pierwsi zaczają się w krzakach na swoich rywali.
Ale... No i LeBron jest podbity, będzie szukał tutaj czegoś, Bifrost. Ta pozycja na rzece dla nich nie była najlepsza, ale ten teamfight może być fantastyczny!
Wskakuje LeBron z dobrym ultimatem, ale jednak to on wykluczony jako pierwszy już łapią resety, łapie Odi dwa fragi, łapią to zwycięstwo w tej walce zawodnicy Bifrost. To już jest pewne, bo nawet Deadly, nawet Zeri nie mogła zwiać Odiemu, który złapał tripla, jeszcze teleportuje Shikari i proszę bardzo, 2 Hours może uciekać ile sił w nogach, ale swojej bazy nie uratuje.
To może być kwadra! I zostawcie, nie gońcie, jak mówi klasyk, bo ten smok jest nikomu niepotrzebny w obliczu tego spotkania, po które właśnie w tym momencie idzie Odi. Cóż za zwycięstwo! Seaboy był tym bohaterem, który kradnąc Barona Nashora dał jeszcze kolejny cień szansy i ta szansa w pełni wykorzystana przez naszego Polaka, rodzynka w NLC w tym momencie. Barcelona 0, Bifrost 1.
I tak jak Odi robił to jeszcze w Ultralidze.